Gorące pytania w telewizji wPolsce.pl. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski wrócił z urlopu i znowu są pytania o to, co z ruchem, którego utworzenie zapowiedział na wiecu w Gdyni, nowego ruchu obywatelskiego, który roboczą nazwę dostał Nowa Solidarność. No i jest pytanie, odbyło się spotkanie Rafała Trzaskowskiego z przewodniczącym Platformy Obywatelskiej Borysem Budką i panowie rozmawiali między innymi o tym, w jaki sposób ten ruch obywatelski ma współistnieć z Platformą Obywatelską, bo już wiadomo, że jej na pewno nie zastąpi. Porozmawiamy o tym, czy można być prezydentem Warszawy na pół etatu, bo jednak budowa takiego ruchu obywatelskiego wymaga ogromnie dużo czasu i bardzo dużo zaangażowania. Naszymi gośćmi są Olga Semeniuk, radna Miasta Stołecznego Warszawy, wiceminister rozwoju. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, pani redaktor, witam wszystkich państwa.
I Paweł Lech, radny Miasta Stołecznego Warszawy. Spotkamy się z radnymi, bo przecież prezydent Trzaskowski na razie pełni jedyną funkcję prezydenta tego pięknego miasta, naszej stolicy. Proszę państwa, no właśnie, jak to jest? Kiedyś w czasie kampanii wyborczej Rafał Trzaskowski, kiedy była sytuacja awaryjna w Warszawie, mówił, że nie musi być w Warszawie, bo można Warszawą zarządzać zdalnie. Taką mamy dzisiaj technikę, że można się szybko porozumiewać ze swoimi pracownikami, ze służbami. Pani minister, czy rzeczywiście Warszawą można zarządzać zdalnie albo na pół etatu?
Pani redaktor, szanowni państwo, tak chwilę musiałam pomyśleć i zastanowić się, czy prezydent Rafał Trzaskowski w ogóle zarządza stolicą przez ostatnie 2 lata. I tak biorąc pod uwagę te wszystkie kryzysy, na które reagowali jego wiceprezydenci, jego zastępcy, jego bardzo rozbudowany aparat urzędniczy w ratuszu, wiele tych spraw, z którymi się mierzyliśmy przez ostatnie 2 lata, było bardzo często tak naprawdę zaniechane przez samego prezydenta stolicy. On wczoraj udowodnił po raz kolejny, przede wszystkim świadectwo wydał temu, że samorząd to nie było nigdy jego marzenie i że tym prezydentem został z przypadku. Ja to zawsze powtarzam, że on wygrał w Warszawie, dlatego że społeczeństwo głosowało w Warszawie przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości, ale na pewno nie zając Rafała Trzaskowskiego i wczorajsze jego oświadczenie dotyczące powołania tej nowej Solidarności, tego ruchu, jak rozumiem, mamy już dwa takie ruchy społeczno-obywatelskie Hołowni, do 2000, w nazwie ma 2000, Polska chyba 2050, o ile dobrze pamiętam, i mamy teraz ten nowy ruch, Nowa Solidarność Rafała Trzaskowskiego, no to to jest po prostu potwierdzenie tego, że zostawia, a raczej nigdy w niej nie był, potwierdza to, że Warszawa to nie jest i nigdy nie było jego marzenie, spełnienie jego aspiracji i ambicji politycznych. To po pierwsze, a po drugie jest to świadectwo ogromnego kryzysu w Platformie Obywatelskiej, bo tam już ta frakcja nie mówi, zresztą nigdy nie mówiła jednym głosem, ale tam to już jest wyeksponowane, coraz częściej pokazywane w mediach dwugłos, trójgłos i różnego rodzaju inne opinie niż opinia Borysa Budki. Grzegorz Schetyna był takim przykładem osoby, która wyszła tak naprawdę i wytoczyła wojnę Platformie Obywatelskiej, a raczej tym, którzy popierali ponad podziałami politycznymi projekt dotyczący podniesienia uposażeń i wynagrodzeń dla ministrów i wiceministrów. I to był taki moment krytyczny, zresztą on trwa do dzisiaj. I pytanie, jak długo będzie trwał. Pytanie teraz, co zrobią ludzie Platformy Obywatelskiej, którzy są już w permanentnej niemożności działań, niemożności realizacji różnego rodzaju planów. No, są posłami w swoich okręgach, prowadzą politykę właśnie taką bardziej na poziomie jednostek samorządu terytorialnego niż na poziomie rządu. Pytanie, czy oni będą próbowali przechodzić do tego ruchu Trzaskowskiego, czy będą wykonywali ku temu jakieś działania. Pytanie, co będzie z Warszawą, bo w Warszawie w czasie pandemii będzie potrzebna naprawdę pełna mobilizacja ze strony władz stolicy i tego aparatu urzędniczego do tego, aby sprostać tym wszystkim efektom ujemnym COVID-u. No a tutaj widzimy tylko taką politykę i to na takim najniższym poziomie merytorycznym z możliwych wszystkich. Widzimy Trzaskowskiego, który jest szczęśliwy na zdjęciu na Twitterze i z panią prezydent Aleksandrą Dulkiewicz stoją opaleni. Oczywiście mają do tego prawo, bo wakacje są od tego, żeby je wykorzystywać, ale no, nie wiem, czy ten urlop akurat był potrzebny po tym, jak był pan prezydent na wszystkich.
No właśnie, za to, że w czasie jednej z najważniejszych rocznic dla Warszawy, przecież stulecia Bitwy Warszawskiej nie było prezydenta, padał już wielokrotnie, ale ja chciałam zapytać pana radnego Pawła Lecha o to, czy dla zaplecza politycznego prezydenta Trzaskowskiego w Radzie Warszawy no nie jest trochę dyskomfortem to, że kiedy zbiera się to gremium, to właściwie bardzo rzadko uczestniczy w jego posiedzeniu prezydent. Jaki państwo mają w ogóle kontakt z prezydentem Trzaskowskim? Spotykacie się, rozmawiacie, ustalacie pewne rzeczy, czy tylko są przekazywane polecenia, jak w poszczególnych punktach programu klub Koalicji Obywatelskiej ma się zachować?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. No oczywiście tutaj w pewnym sensie W Warszawie utarła się od lat, w mojej ocenie nie najlepsza tradycja, ale zaczynając już od minionych prezydentów, których nazwisk nie będę wymieniał, jednak ich rola ustawowa w samorządzie jest bardzo mocna, bardzo silna i nie zawsze tutaj ten kontakt z radnymi jest takim kontaktem codziennym. No, a wręcz przeciwnie, raczej prezydenci wszystkich opcji, których pamiętam, nie spotykali się z radnymi, nie uczestniczyli także w radach Miasta Stołecznego Warszawy. W związku z tym myślę, że Rafał Trzaskowski przyjął ten sam model i styl rządzenia i funkcjonowania. Natomiast w mojej ocenie oczywiście zły, tak? Jestem radnym też od bardzo wielu lat i miałem nadzieję, że w końcu będzie prezydent, który będzie się spotykał z radnymi. Natomiast miejmy też świadomość, tak? Ostatnie pół roku to nie jest czas, kiedy prezydent z radnymi mógł się spotykać.
No tak, ale panie Pawle, to już jest 2 lata tej prezydentury.
Wcześniej,
Pół roku to możemy to usprawiedliwić, ale ten okres wcześniejszy też tak pewnie wyglądał. A ja chciałam pana jeszcze o to zapytać, z pańskiego punktu widzenia, czy jest możliwe, aby człowiek, który rządzi największym miastem w Polsce, stolicą tego kraju, który właściwie jeszcze do tego będzie miał na jesieni no, poważną sytuację, bo nie wiadomo, jak się rozwinie pandemia, jeszcze dojdzie do tego szczyt grypy. Czy rzeczywiście jest zdolny do tego, żeby poświęcać większość swojego czasu, dlatego że ja sobie nie wyobrażam, jak można inaczej taki ruch społeczny zbudować, właśnie na budowę czegoś nowego. To są, trudno założyć, że w terenie za niego wszystko zrobią wolontariusze, oczywiście jeżeli się wolontariusze znajdą. Aparat Platformy Obywatelskiej też chyba nie bardzo się pali do tego, żeby wspomagać w budowaniu konkurencji bądź co bądź, nawet jeżeli przyjaznej obok siebie. I w związku z tym no, jednak lider, który chce zbudować takie ugrupowanie, właściwie powinien być w permanentnej podróży, powinien odwiedzać każdy powiat, spotykać się z ludźmi, zachęcać do tego ruchu. Czy to jest w stanie, czy to jest do wykonania w ogóle?
pani redaktor, no tutaj to nie do końca są do mnie pytania, tylko właśnie do Rafała Trzaskowskiego, jak on sobie zaplanował budowę tego ruchu. Nie wiem, jakie są rozmowy z Borysem Budką, jak to wszystko w tej chwili się kształtuje. Natomiast no, na pewno prezydent miasta, szczególnie takiego, jakim jest Warszawa, powinien dużo czasu poświęcać na pracę dla naszego miasta. Z jednej strony ma dobrych zastępców, którzy tutaj koordynują podległe jemu konkretne działki. I tutaj widać, że mimo wszystko ja byłbym spokojny, jeśli chodzi o realizację inwestycji i też zabezpieczenia mieszkańców te podstawowe formy funkcjonowania miasta, tak jak komunikacja, edukacja. Rozmawialiśmy na ten temat zresztą wczoraj na klubie radnych. Rozmawialiśmy właśnie o zdrowiu, o edukacji, o przygotowaniu naszych jednostek szkolnych do jesieni. I tutaj myślę, że możemy się tylko łudzić, że ta jesień nie będzie trudna. To będzie bardzo trudny czas, bardzo trudny okres, w którym wszyscy będziemy musieli się sprawdzić, i rząd, i samorząd, i w mojej ocenie też źle się dzieje, że tutaj dochodzi do tak dużych konfliktów pomiędzy rządem a samorządem. W mojej ocenie jednak Ministerstwo Edukacji przede wszystkim nie stanęło na wysokości zadania, przespało wakacje. Nauczyciele, dyrekcje szkół, a przede wszystkim rodzice nie do końca wiedzą, jak będzie wyglądał rok szkolny w najbliższym czasie. Ja mam nadzieję, że dzięki stworzonemu w Warszawie systemowi zdalnego nauczania nie będziemy zdani na telewizyjną szkołę, która była, delikatnie mówiąc, poniżej jakiegokolwiek poziomu, jeśli chodzi o wartości edukacyjne i nauczania młodych ludzi. I tutaj w Warszawie damy sobie radę. Natomiast martwię się rzeczywiście o inne miasta, o w szczególności prowincje, małe miasteczka i wsie, bo tam z tego co wiem, nadal jeśli chodzi o komputeryzację szkół, a przede wszystkim uczniów, mimo tego programu rządowego, który został wprowadzony, to jednak będą problemy z prowadzeniem edukacji.
Też się wszyscy martwimy, jak to będzie od 1 września, ale chciałam teraz się zwrócić do pani minister. No dobrze, mamy... Pan radny mówi, że wszystko jest pod kontrolą, że są dobrzy zastępcy, że inwestycje będą szły, ale zawsze się zdarzają sytuacje nieprzewidziane, jak chociażby awaria wczorajsza, 6 dzielnic Warszawy bez ciepłej wody. Oczywiście trudno obarczać prezydenta Trzaskowskiego winą za to, co się wydarzyło. Jest samorządowa instytucja, która powinna się tym zajmować i która powinna dbać o to, żeby rzeczywiście do tego typu sytuacji nie dochodziło. Ale w pani ocenie, jakie są najważniejsze sprawy, którymi prezydent Warszawy powinien się teraz zająć? Abstrahując oczywiście od okresu pandemii, ale tym, co powinno się w mieście dziać. Czemuż powinien poświęcić swój czas?
Panie redaktor, szanowni państwo, panie radny, pół żartem, pół serio, zamiast ruchu Nowej Solidarności Rafał Trzaskowski powinien otworzyć ruch Nowa Warszawa bez awarii. Tak bym proponowała jemu, ale też muszę zrobić krótkie ad vocem dotyczące wypowiedzi radnego Lecha w kontekście szkół i przygotowania tych szkół. Panie radny, ponad 5 milionów dzieci, ponad 600 tysięcy nauczycieli i w tym wszystkim, w tym całym systemie rząd, jednostki samorządu terytorialnego, szkoły, dyrektorzy szkół, nauczyciele, placówki opiekuńcze i dzieci. No w tym wszystkim ogromna rola spoczywa jednak na jednostkach samorządu terytorialnego. No jeżeli mamy wymieniać państwa zadania, które wynikają wprost z ustawy, to wiemy, że oświata jest tym miejscem, w którym wy odgrywacie znaczącą rolę i to w waszym zakresie również jest uzupełnianie wiedzy, informacji. I nie zgodzę się absolutnie z tym, że okres wakacyjny był przespany, bo ja osobiście nie byłam na żadnym urlopie i tak samo myślę, że jeśli chodzi o ministra Dariusza Piontkowskiego, to partycypował i uczestniczył go nawet korzystając z urlopu, uczestniczył i partycypował w tych spotkaniach, na co nie było stać Rafała Trzaskowskiego w czasie kampanii tego urlopu, który wziął. Bo przypominam, że w momencie, kiedy doszło do dwóch poważnych wypadków autobusów miejskich i zwróciłam się osobiście, będąc w ratuszu, z prośbą o rozmowę online z Rafałem Trzaskowskim, to usłyszałam, że jest na urlopie. No więc my reagujemy jako rząd, przygotowujemy to. Trudno nam również przewidzieć rozwój epidemiczny sytuacji z koronawirusem. Wiadomo jest jedno, że dzieci 1 września wracają do szkoły. Będziemy systematycznie działać w tych trzech etapach, o których wszystkie resorty, już tak samo Ministerstwo Rozwoju wczoraj umieściło informację. Mamy również infolinię dotyczącą rozmów z dyrektorami szkół czy z rodzicami, którzy mają jakieś wątpliwości i pytania. Więc wydaje się, że wydolność rządu tutaj po półrocznym trwaniu pandemii jest na bardzo dobrym poziomie, no ale od was, oprócz tego, że wy tylko reagujecie, komentujecie i czekacie, to również są wymagane różnego rodzaju zadania, ale też kreacja tych różnego rodzaju wyzwań. Więc ja bym wolała, żeby był właśnie ruch Nowa Warszawa bez awarii Rafała Trzaskowskiego. Cieszyłabym się, gdybym mogła się z tym.
Pani minister, i jako pani postulat to zostawimy na zakończenie tej części programu. Spotkamy się z państwem i z moimi gośćmi za parę minut i będziemy rozmawiali o centrum Polski w województwie mazowieckim i Warszawie. Proszę z nami zostać.